Wystrojona Anna Lewandowska wspomina paryskie cytujac Wislawe Szymborska. Dobra stylizacja, zdjęcia. Poza ciągłym rozwijaniem sportowego imperium Anna Lewandowska trudzi się również nad umocnieniem swojej pozycji w przepełnionym blichtrem świecie mody. Jedna z bardziej rozchwytywanych WAGs na świecie opuściła niedawno sloneczna Barcelonę i przetransportowała się do stolicy Francji, aby zasilić szeregi Paryskiego Tygodnia Mody. Lewa z wielka dokładnością relacjonowała swoje modowe wojazy w mediach społecznościowych. Przyznać, że Lewandowska miała się czym pochwalić. Trenerka dostała zaproszenia na pokazy Victorii Beckham, Louis Vuitton czy Isabel Marant. Małżonka Roberta Lewandowskiego, w szale modowych uniesień zaprezentowała kilka interesujących stylizacji i idealnie odnalazła się wśród celebryckiej śmietanki, która tlumnie ściągnęła do Paryża. Anna wykorzystała okazję m.in. do zacieśnienia więzi z żoną Leo Messiego, Antonella Roccuzzo. Anna Lewandowska chwali się zdjęciem z żoną Leo Messiego. Antonella Roccuzzo zareagowała. To już przyjazn, foto. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy. Tak samo było z paryska przygoda Anny Lewandowskiej, która jednak myślami wciąż jest w stolicy mody. Powracając do codzienności, trenerka podzieliła się z ponad 5 milionami obserwatorów zwyczajnymi kadrami z Barcelony. Fani Lewej mogli podziwiać m.in. jej córkę, zajadająca się truskawkami, a także kulisy lekcji seksownego tańca w towarzystwie znajomych. Nie zabrakło też akcentu trenersko-motywacyjnego, troskliwa Anna przypomniała internautom o nawodnieniu organizmu. Największą uwagę zwrócili jednak najnowsze zdjęcia Lewandowskiej, wykonane jeszcze w Paryżu. Udostępniona niedawno seria fotek prezentuje Annę prezaca się na jednej z paryskich ulic. Trenerka przyodziała wtedy jeansowe dzwony, do których dobrała granatowa kurtkę baseballówkę marki Lacoste. Stylizacja w stylu retro została dopełniona klasycznymi okularami przeciwsłonecznymi. Natchniona paryskimi wojazami celebrytka opatrzyła zdjęcia cytatem z wiersza Nic dwa razy Wisławy Szymborskiej i zapytała obserwatorów, co zrobiliby, gdyby mogli cofnąć czas. Fani sportsmenki ochoczo udzielali się w sekcji komentarzy, dzieląc się osobistymi historiami. Co sądzicie o Annie w nieco nostalgicznym wydaniu? Myślicie, że wyda kiedyś tomik motywacyjnej poezji?